Ej, chłop na totalnym low.
Ej, no
A, nie! Wsiądzie! Zrób mu coś.
Gdzie biegnie, gdzie biegnie?
No, <laughs> dobra.
To zbity?
O, żołnierki odpalił, ty. Uuuu. Nice. <laughs> Dobra. O Jezu, nie zasiałem, git.
kurwa, ale dostał bombę szybko.
<laughs> Tak, truta spadł z muła.
<laughs>
I zbiera to ktoś. Zmontował się.
To na drzewie?
Aha.
Ale będzie mnie podejmował chyba. Bo nie.
No nie podjeżdżajcie.
No. Tak się bawisz. On chce, żeby go zrzucić. Ła, ja dostałem stąd, no nie mogę. Dobra.
On gniesz chyba.
Dobra, no, dobra, no, no.
Gniesz chyba.
No chyba jednak nie.
I dajcie opuszczać. I mój Izak.
O Boże. Ta maca.
A chłopaki, napierdalamy się.
Się coś klei? O, Zark.
To będzie akcja.
Ale trzeba poczekać, grzecznie, grzecznie.
Tylko musimy się cofnąć, no.
Upuszczać 4 bez pasek totalnie.
Możecie od dołu podjechać? Od dołu, nie od góry.
Skrzyni.
Czemu wy chcecie mieć do dupy kamerę?
Ale oni nie to oddadzą skrzynię nam.
Co chcesz?
Oni nam skrzynię oddadzą, ja obie otwierają.
Maca 6, 0.
No, dobra, to podjedźmy pod tą skrzynię, ale od dołu na butach. Proste.
W sensie tu oni chyba, no.
No, kurwa, armia.
<laughs> Nie no. Co jest? 10 sekund. A oni się cykają?
Nawet nie mów.
Ej, czekajcie, freeloota ustawię.
Już?
No.
Niebiesko.
Dawajcie.
Oddali nam, ty.
Bez kitu, nie?
O kurde.
Zsiadł jeden? Dobra, wsiadł. Dobra, no to montujcie. Elo?
Jedziemy.
Ile tam siadło?
<laughs>
<laughs> Dymani.
<laughs> Co za dzbany.
Nara.
<laughs> Ósemkowy łuk, 6-1 maca. Teraz siadają, co jest z nimi nie tak?
Nie wiem, zepsuci.
Macie co zwozić?
Ja mam jakieś
No.
Ja mam walorkę 4-2.
60 koła.
Aha, no to zwozimy.
O, to jest blisko. Tak to nic.
Jezu, jak ci ludzie się cykają, nie?
O!
O, to patrz, jaki
Opa.
Patrz, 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 patrz.
cwaniak te! Nie, o, kozak!
Nie no jest, nie no jest, jest moc.
Kozak! Te... Puszczasz?
Jakie dimo, co?
Na bystro.
Wiesz, Remik?
Jezu.
Co?
Ała, ała, ale.
Mówię, że mogę się pochwalić, że jarałem blanty z Arabem.
Potrzebuję team. Halo.
Może z Arabem Arabem?
Bijemy typa.
Arabem, Arabem.
Tu jest typ fajny.
Też.
Fajny Morgan.
On na konferencji to był, jakby był takim jakimś mocnym gibonie.
On lubi.
Mamy dwóch typów jeszcze na plecach. Dawaj, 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 dawać go, do końca, do końca.
On lubi przykurwić.
Zabijemy go już.
Dlaczego?
To są jakieś gówno.
Nieważne, gówno, nie gówno, chłopie, to jest do wzięcia.
Ale mówię, że typy.
12, 80, nie wierzę, 80!
Nie, nie, nie wierzę.
Ja złapię, ja złapię.
Łap go, łap go!
Zrób mu cokolwiek. Montujcie z tyłu, montujcie z tyłu, proszę.
Ale on nie zmontuje. On nie... O, dobra.
Dostał potę! <laughs> Dostał potę!
Łap go, łap go, łap go!
Jest git.
Jest?
Jest, dostał potę zagłady w łeb. Uciekają, wszyscy uciekają, co jest?
I to macą, chłopie, solo.
<laughs> Co jest, patrz to?
Siejemy pogrom.
Patrz, patrz. Masz.
Patrz. Nie mogę, no.
Puszczak na speckach ponad.
Co jest?
To.
Pa, pa, pa. Pa.
A łeb z nim.
Ale on jest Gucci.
No nie, co on tak ucieka?
Czekaj, kombat ma, kombat będzie miał.
O.
Ma kombat.
A, no nie dadzą uderzyć nawet. <laughs>
<laughs> O, jest
Ja.
Podbiegnie.
drugi trup.
O, ty, jak oni się tu mucą, ty. Dismonty. I wszyscy mają po połowie.
Dobra, biję ich.
Dismontujcie się.
Po połowie mają?
Przynajmniej mieli, ja nie wiem, gdzie oni pouciekali.
Gdzie? Kto?
Gdzie oni są?
Kto ma pół?
No ja widziałem tu cały czas połówki.
Gdzie? Chłopie.
No byli bez dismontów, poważnie.
Chyba żeś półkę żeś kurwa chyba przyjął.
Połowę... Chyba tak.
Byli bez dismontów. No tego hitnij, tego hitnij, no wodę. Jest git. No bicie go, bicie go, bicie go.
<laughs> Ale debil.
<laughs> Co za debil, on nie ma skill jeszcze. <laughs> Zsiadł, żeby zlutować buter go hitnął. <laughs>
Gdzie idziesz, Manar? Stój.
Umierasz, to jest twój los. Ej, czekaj, ja mogę zaatakować go?
Gdzie idziesz?
Tu, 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 tu.
Drugi zszedł, drugi zszedł.
Kurde, nie w tę stronę Q.
Dwa jednego drugiego.
Dobra.
Próbował wejść do solówki, ale gówno. O, niedobrze, niedobrze, mam plecy.
Kurde, ja z drugiej strony poleciałem.
Ginę.
Pomóżcie Niemcy, chodźcie do Emki.
Ej, tu Ekład jest jakiś.
Ej, ginę.
Patrz, jaki Gucci!
We dwóch są. Ała, ty nie bicie.
Ginę.
Minder, dawaj go.
O kurwa, nie.
Zginąłem.
Ona zajebie.
Najśmieszniejsze są dive'y, mówię wam.
O, wtedy to się udał.
Tego typa bym już zmucił na dzień dobry. Razem z kolegą.
Westa, ta?
Mhm.
A to dobra, to takie rybki to ja mam zupę marchewkową jeszcze.
Możecie, bo nam healera zmuci.
Tak, pierwszy z brzegu. Ło kurde. Ty, wziąłem dzbana.
Bez dzbana idziemy, czy jak?
Co brawo. No bijemy się.
A dobra, to jest bitwa.
Bicie się, bicie, bicie. Ja jestem na dzbanie, to nic nie ubija. Muszę wrócić.
Teraz, teraz, patrzcie. Jest bomba. Dobicie już, dobicie. Dobicie już tego sztyleta.
Rzuciłem mu strutę.
Mhm. No sztyleta musimy dobić, no come on.
No.
Jezu, jaki low.
Palę żołnierki, palę żołnierki.
Mi powoli stamina pada.
Ej, bo mi tu tłamsik robią trochę.
Dobra, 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 dobicie, dobicie tego.
Dobiję, dobiję.
Nie mogę cię złapać. Sufit.
Kurde, jeszcze mam drugie W.
Jezus.
Bo ty masz stół z planszą.
Dobijecie tego sztyleta?
No biję go, biję go cały czas.
No jeden bar, niecały bar.
Ja mam 20 sekund do tego.
Ja nie mam staminy.
Sztylet ucieka.
Ale my tu ich
Ale cały czas.
Zmontował.
tłamsimy.
Montap zrobił.
No, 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 dobicie to już. Frosta, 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 ma low.
Lak.
On ma
No come on.
Kurwa.
2 HP.
Jest! <laughs> Dobra, dawaj healera.
Brawo.
Sztylet leci na moncie. Na jednym.
O Boże.
No, nie mam many już.
No, nie wiem, ja się z tego healera w sekundę z tej many wyzbyłem.
Zlutował ktoś tamtego?
Kurde.
Nie, nie.
Zlutował ktoś tego Frosta?
Nie wiem. Już nie mam many, nie? Już, czekajcie.
Zlutowana. Gdzie wy jesteście? Tu.
Dobra, pada. Dobra.
O, fajnie.
Jezus. <clears throat> Jakie to było intensywne.
Fajny początek. Fajny początek.
A ciekawie się na tych survivalistach dzieje.
Chłopie.
Dobra.